Witam Was serdecznie w Strefie Miłości i zapraszam do wysłuchania rozkładu partnerskiego dla osób spod znaku Bliźniąt. To będzie rozkład na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bliźnięta w partnerstwie, w relacjach w lipcu. Co ta osoba, którą macie na myśli, wnosi do tej relacji? Królowa Monet to jest ktoś opiekuńczy, ktoś taki, kto dba o dom, o, o Was być może, osoba, która poważnie myśli o życiu, która chciałaby ustatkować się. Jeżeli jeszcze nie jesteście w jakiejś takiej trwałej, stałej relacji, na przykład mogłaby chcieć zamieszkać razem albo ślubu, czy powiększenia rodziny, wspólnego mieszkania, takie poważne tutaj już bardziej takie poważne rzeczy związane także ze wspólnym budżetem. To jest osoba, która jest raczej cierpliwa, raczej się nie wyrywa, nie pospiesza Was, ale przygląda się sytuacji, obserwuje, czeka, myśli, co zrobić. Bardzo możliwe też, że nie spieszy się z jakimiś deklaracjami mimo chęci, bo tutaj widać takie poważne nastawienie, ponieważ ma za sobą jakieś mm, przykre historie, jakieś rozczarowania z, z jakiejś innej relacji albo y, jakąś, y, jakiś żal do Was, że coś nie poszło tak, jakby chciała, może jakaś przykrość, y, może jakąś przykrość sobie sprawiliście, może ktoś inny jej sprawił przykrość i ta osoba teraz przenosi to na waszą relację, tak? Lub no, między wami coś było takiego, że jest jakiś żal, jakieś łzy, jakieś wspomnienia, wypominania i w związku z tym ta osoba może też spowalniać takie kroki do przodu w waszej relacji, żeby iść dalej. Po raz kolejny pokazuje mi się ktoś, kto bacznie was obserwuje, ktoś, kto mm, nie podejmie żadnej decyzji na podstawie tylko emocji swoich, ale chce coś gruntownie przemyśleć, zwłaszcza że ma wobec was, yy, powiedziałabym, takie yy, poważne zamiary. Widzi was przy sobie w takim stałym związku. Natomiast ze względu na to, co się tutaj zadziało, jakieś przykrości, jakieś, mm, jakieś żale z przeszłości, no jest to osoba, która chciałaby jeszcze y, poznać was bliżej y, i i wstrzymać się z różnymi, z różnymi decyzjami. Jeżeli natomiast ktoś jest już w takiej dłuższej relacji, to może być teraz taki moment takiego zawieszenia, takiego oddalenia. Ktoś może wam coś wypominać, ktoś może być chłodny, być nieobecny. Tak to wygląda. Tak wygląda, jakby ktoś był na etapie podejmowania jakiejś decyzji, czy w coś iść dalej, czy odsunąć się od czegoś, tak? Gdzieś tutaj jest jakieś, e, jakieś zastanowienie, takie zawahanie, bo tak jak mówię, plan, plany czy zamiary są poważne, ale nie ma tutaj działania. Tak jakby ktoś stanął na rozdrożu i dalej nie wie, co ma robić. Teraz po waszej stronie. dziesięć buław. U, pięć monet. No powiem tak. Albo ktoś tutaj narozrabiał, albo jakieś y, zmienne y, sytuacje się tutaj zdarzają w, między wami. No bo wygląda, że ta osoba może mieć powód do tego, żeby tak się czuć, że się oddalacie, że nie jesteście zaangażowani, oddani, że może zwalacie na tą osobę całą, całe, wszystkie obowiązki, czym się obciążacie, że może chcecie się wyprowadzać, tak? No tak wygląda, jakby, jakbyście wy mm, tak teraz y, wpływali na ten związek, y, wy i tylko wy, o, tak bym powiedziała, że wszystko od was teraz zależy. Y, jakbyście mm, wy rządzili i ma tak być, jak wy chcecie, więc ta osoba może, no, może być taka rozczarowana. I tak naprawdę mówię tutaj, że bardziej po waszej stronie jest to obciążenie, a, a to zachowanie, czy te, te sytuacje wprowadzają no, jakąś tutaj niepewność i rozżalenie po drugiej stronie. Powiem tak, jeszcze mi się pokazuje, że y, albo chcecie jakiś nowy etap zacząć, mimo że teraz chyba nie jest za fajnie, albo macie w ogóle nową drogę na myśli, taką jeszcze, jeszcze nic to oficjalnie nie jest powiedziane, ale karta głupca mówi o tym, że chcemy czegoś nowego, chcemy świeżości, że tutaj już się czujecie tacy obciążeni, taka, taka rutyna, takie tylko obowiązki, nic nowego. Tak, no wiadomo, że relacje z czasem się zmieniają. To nie jest tak, że przez Całe życie, jak się razem żyje, to jest tak samo ekscytująco, jak na początku związku. W związku z tym wy się chcecie troszeczkę może zabawić, może jakieś odświeżenia. No, bliźnięta nie są takim znakiem, żeby chciały się nudzić. W związku z tym, jeżeli ktoś jest taki w waszej relacji, ta druga osoba jest, zajmuje się tylko domem, obowiązkami, pracą, to dla was będzie nudno. Taka osoba nie będzie dla was ciekawa, tak? I tym bardziej, że to jest osoba bardzo opanowana, spokojna. Ona może was w ogóle nie, nie inspirować. Tak to wygląda. Mm, no właśnie. No właśnie. Mm. Cóż to ja za karty wyciągam na lipiec? Nie jesteście pierwszym znakiem, u którego pokazuje się mało romantyczny ten lipiec. Wyda- wydawać by się mogło, że wakacje, że powinno być romantycznie, ciepło, można spacerować, można wyjeżdżać i tak dalej. Można się troszeczkę odstresować. To tu się pokazują takie no przykre jakieś sprawy. Tak wygląda, jakby ktoś chciał zakończyć relację, albo może nie tyle zakończyć relację, ile ten etap, który jest taki niefajny, coś się ma zmienić. Yy, myślicie o tym, że no albo, albo, bo tak dłużej być nie może. Yy, no ktoś komuś sprawił dużą przykrość i to się tutaj pokazuje. Proszę pamiętać, że to nie musi być tak, że to jest wy, a tutaj ta osoba, tutaj może być to wymieszane, może być też tak, że odwrotnie. Może też ta osoba ma dużo w bliźniętach, dużo planet, tak, mocno obsadzone, więc proszę pamiętać, żeby poczuć tylko, czego to, co was może dotyczyć, ale przykrość jest na pewno. Ktoś się czuje niekochany, ktoś czuje ranę w sercu zadaną przez drugą stronę. No smuteczek, smuteczek tutaj jest. Bardzo możliwe, że ta osoba jest zaangażowana, że naprawdę jest zakochana, no, zakochana, kocha, jest odpowiedzialna, jest wspierająca. No, ale tu się pokazuje jakiś zgrzyt, jakiś, jakieś łzy, jakiś żal, jak, jakieś wydarzenie. Hmm. Powiedziałabym, że jednak to po waszej stronie jest jakiś, jakiś tutaj przewrót, o tak bym powiedziała, i to może wpływać bardzo na waszego partnera, partnerkę, może być jej czy jemu smutno, przykro. Mm.
Może się dowiedział o czymś, że się zachowaliście jakoś nie w porządku, może gdzieś sami poszliście. Tak, tak by wygląda, jakbyście gdzieś sami poszli, na przykład, nie wiem, do znajomych, na jakąś imprezę. O, a ta osoba siedzi w domu i czeka. Takie coś mi się tutaj pokazuje. No mówię, jak się tutaj coś nie zmieni... Hmm, nawet bym powiedziała, że to może wy myślicie o tym, żeby coś zakończyć. No, dla niektórych to może tak oznaczać, bo to przy was jest ta karta śmierci, tak? Czyli bliźnięta decydują o tym, że coś się ma zakończyć, że coś tak dłużej nie może być, yy, że czas na jakąś zmianę. Może być też tak, że wy czujecie się obciążeni takim klimatem w tej relacji. Tak jak powiedziałam, wy jesteście osobami, które potrzebują mm, inspiracji, ekscytacji. A tu jest ktoś taki, kto jest, nie ma złych intencji, ale może być dla was nieciekawy. Wy potrzebuje jakie, wy potrzebujecie jakiegoś wyzwania. Tak mi tutaj to wygląda. Jaka rada dla was na lipiec? Samo kierowanie się mm, sentymentem, wspomnieniami to jest trochę za mało. Natomiast jeżeli macie dzieci, tak, jeżeli mówię do osób, które są w relacji, gdzie są dzieci, y, warto też zwrócić uwagę na to, jak y, między wami ułożyć stosunki, żeby te dzieci jak najmniej ucierpiały. Tak? Zawsze to jest nadrzędne, y, żeby umieć ze sobą rozmawiać, nawet gdyby miało się nie iść dalej wspólną drogą, to żeby tu um, zachować dobre relacje na tyle dobre, na ile to jest możliwe. Tyle ode mnie, życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę dużo miłości, zwłaszcza miłości własnej. I serdecznie pozdrawiam.